Nie jest chyba żadną tajemnicą, że odłam firmy LEGO odpowiedzialny za publikowanie nowych odcinków LEGO Ninjago Crystalized nie daje sobie już z tym rady. Premiera pierwszych odcinków tego sezonu Nic tego Nizowego miała miejsce 20 maja. Dlaczego nic tego nizowego? Nikt, ale absolutnie nikt nie podał wcześniej daty premiery oraz platformy, na której się takowa premiera odbędzie. Najzwyczajniej w świecie LEGO na swój kanał wrzuciło te odcinki, poprzedzając je trailerem, który wylądował chyba z godzinkę przed odcinkami. Była to tak dziwna sytuacja, że nawet twórcy się zdziwili, że takie sytuacje w ogóle mają miejsce. Po prostu była to chyba jedna z najgorszych premier od czasów początku serialu. Pewnie parę osób to pisze, że jak to tak, przecież im szybciej dostaniemy odcinki, tym lepiej. Ale wcale nie. Kiedy wrzuca się 12 odcinków serialu bez żadnej zapowiedzi, traileru bądź krótkiej informacji o dacie emisji, to wychodzi to średnio. Na początku trzeba zbudować jakiś hype na sezon, sprawić, żeby fani wyczekiwali z niecierpliwością na twarzach, jednak po 11 latach pracy nad tą kreskówką nikt nie dał sobie z tym rady. Jednak dobra, była to głupia decyzja i przecież firma LEGO mogła się jeszcze przygotować na emisję kolejnych odcinków nieco bardziej. Jednak wszystko, co było robione później, to tylko pogarszało sytuację. Przecież jak można po tylu latach doświadczenia wypuszczać pierwszą połowę sezonu, a resztę zostawiać na później? W stylu czekamy już prawie 5 miesięcy na to, by ujrzeć zakończenie tego sezonu. Jakiś czas temu dostaliśmy już 13 właśnie odcinek 16 sezonu, jednak po chińsku. Także nikt o tym wcześniej oczywiście nie wiedział. Potem wyciekł kolejny i kolejny, aż parę dni temu na kanał LEGO wylądowało 6 odcinków, czyli do 24 epizodu, ale oczywiście po chińsku. Dlaczego? Nie pytajcie, przecież nawet Tommy Andresen jest zdziwiony tym faktem. Sam napisał, że jest zawiedziony i tyle pracy, serca oraz zaangażowania, jakie włożyli w ten sezon, jest psute po prostu. Przez jakichś półgłówków zajmujących się emisją. Ja się już nawet nie dziwię, że duża część fanów po prostu straciła już hype na ten sezon. Pomimo że jest to według twórców najlepszy sezon, jaki kiedykolwiek powstał. Zresztą sam też tak twierdzę, a nie widziałem jeszcze zakończenia. Naprawdę, Ninjago gdyby było emitowane z głową, mogłoby być 100 razy lepsze niż teraz jest, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, wszystko wokół, co jest budowane, szczególnie przez fanów, jest mega ważne. Bo każdy serial, film czy telewizyjne show nie istnieje bez widowni, ale LEGO kompletnie pluje w twarz widzom tego serialu. Chociaż nie tylko widzom, ale i twórcom. Wiele osób pracujących przy tym sezonie jest zawiedziona i po prostu z żalem patrzą na to, jak ich dzieło jest traktowane. Jeśli dalej z nową serią LEGO Ninjago zaplanowaną na rok 2023 LEGO będzie odwalało taki bajzel, to nie wróżę dobrej przyszłości tej kreskówce. Właściwie czego potrzebuje aktualnie 16 sezon, żeby wyjść jeszcze z tego obronną ręką? Właściwie premiera na Netflix już tuż tuż, więc teoretycznie za późno by o czymkolwiek już myśleć. Wracając do odcinków, które zostały dodane w języku chińskim, to parę dni temu LEGO oczywiście je usunęło, znaczy od razu po premierze je usunęło. Ale i tak szaleją już te reuploady tych odcinków i po prostu każdy już je widział, więc cofnąć się tego nie da. W konkluzji, szkoda, że LEGO podejmuje takie kroki odnośnie tego sezonu, może jeszcze zobaczymy jakieś oficjalne stanowisko na ten temat, jednak wątpię.
Ja oczywiście nadal czekam na końcówkę tego sezonu, ponieważ u mnie hype jeszcze się nie ulotnił, natomiast jest liczne grono fanów, które jest nieco innego zdania. Na moim kanale pojawi się pełna recenzja drugiej połowy tego sezonu, jak już zobaczymy końcówkę po polsku bądź po angielsku. Ponieważ nie widzę sensu analiz, póki nie wiem, co dani bohaterowie mówią, więc z mojej strony zrobię porządną recenzję ze spoilerami oraz oczywiście bez spoilerów, tak jak to miało miejsce przy pierwszych 12 odcinkach tego sezonu. Liczę na to, że firma LEGO wyciągnie wnioski i w przyszłym roku postara się nieco bardziej, jeśli chodzi o emisję oczywiście, ponieważ twórcy dali z siebie 100% i to naprawdę widać. Więc co, za parę dni premiera, ja jestem pewien, że szczęki opadną wszystkim fanom. Oby kolejne sezony były lepiej zarządzane, tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tego wszystkiego, o czym dzisiaj gadałem. Oraz oczywiście ja już się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć.